No dobra, to jak bardzo clickbaitowy można zrobić tytuł do tego filmu? Wracamy po tygodniowej przerwie spowodowanej szkoleniami, konferencjami, a właściwie jedną konferencją, czyli Agile by Example. Materiał z tej konferencji niedługo pojawi się na tym kanale, a w tym wcale nie clickbaitowym filmie chciałem rozszerzyć to, o czym mówiłem, to, o czym ostatnio pisałem na liście mailingowej, także temat ewidentnie siedzi mi w głowie bardzo mocno. Oczywiście tytuł filmu związany jest ze znanym wszystkim powiedzeniem o tym, że jeżeli masz w ręku młotek, to wszystko zaczyna wyglądać jak gwoździe. I mam wrażenie, że tak trochę jest, jeżeli chodzi o te nasze techniki, metodyki, frameworki i sposób rozwiązywania problemów. Już tłumaczę. Wśród Agile Coachów i Scrum Masterów jest duże grono osób, które zdobyły doświadczenie w pewnych określonych sytuacjach. Trafiły gdzieś, gdzie był jakiś problem i udało się ten problem w taki bądź inny sposób rozwiązać. Czasami było to wdrożenie starego, dobrego Scruma. Czasami, o dziwo, chociaż jak dobrze wiecie, takich miejsc nie jest za wiele, zainspirowano się SAFe'em, wdrożono pewne rzeczy typu PI planning i okazało się, że to przynosi jakieś korzyści, to rozwiązuje jakieś problemy. Wszystko dobrze, tylko gdy trafiamy do innego miejsca i napotykamy na inne problemy, nie możemy patrzeć na te rozwiązania, które zadziałały w zupełnie innej sytuacji. Bardzo często można zobaczyć, jak osoby wchodzą do zespołu, zaczynają z nimi pracować i okazuje się, że daily nie ma codziennie, to daily musi być codziennie, a nie macie retro co 2 tygodnie czy co sprint, ilekolwiek by on nie trwał, a to trzeba to zmienić. Nie macie stałej długości iteracji, to jest fatalne, dlaczego pracuję, wasze sprinty mają 3 miesiące i nagle się okazuje, że zaczynamy wszystkich wtłaczać, albo te osoby zaczynają, ja staram się nie, ale jest taka tendencja do wtłaczania już istniejących jakichś zespołów, czy miejsc, czy organizacji w takie ramy, które bardzo dobrze znamy i które kiedyś nam pozwoliły rozwiązać pewne problemy. No i tu warto się zastanowić, czy na pewno tędy droga, bo jeżeli nawet trafiamy do zespołu scrumowego i okazuje się, że nie ma tego daily codziennie i jeżeli okazuje się, że te sprinty są jakieś takie długie, a pewnie mogły być krótsze, to oczywiście zawsze mówiłem o tym, żeby zadać pytanie, dlaczego tak się dzieje, skąd się to wzięło, dlaczego nie macie daily codziennie? Bo mieliśmy codziennie i takie były problemy, a teraz mamy co 2 dni albo 2 razy w tygodniu i jest nam z tym super fajnie. Okej, a czy są jakieś problemy z tym, że to daily jest już jako weekly czy bi-weekly i dzieje się 2 razy w tygodniu? Jeżeli są problemy, to spróbujmy je rozwiązać. Jeżeli nie ma problemów, to nie wciskajmy na siłę. Czyli do tego kroku, do którego zawsze zachęcam, pod tytułem zobaczmy, dlaczego tak się dzieje, Dodaję jeszcze drugi. Zobaczmy, czy jest z tym problem. Albo w ogóle zobaczmy, jakie są problemy, które chcemy rozwiązać. I to wydaje mi się, że jest najważniejsze pytanie. Jeżeli macie coś zapamiętać z tego filmiku poza dziwnym zielonym światłem, to właśnie to pytanie, jakie mamy problemy i co próbujemy zmienić, jak próbujemy je rozwiązać. Ale głównie, jakie mamy problemy. Bo jeżeli już wiemy, jakie mamy problemy, to możemy się zastanowić, czy te nasze rozwiązania, które mamy z tyłu głowy, ten nasz młotek, będzie pasował do tej konkretnej sytuacji. Jeżeli nie, to może będziemy musieli się doszkolić, może będziemy musieli poszukać inaczej. Ale najważniejsze jest, żeby wiedzieć, jaki problem rozwiązujemy. Bo jeżeli naszym problemem jest zbyt niska przewidywalność zespołów, zbyt długie, rozciągnięte prace nawet nad najdrobniejszymi rzeczami, często zmieniające się priorytety, brak możliwości zaplanowania czegokolwiek, a jednocześnie mamy zespół, który pracuje nad produktem i go rozwija, to może faktycznie powinniśmy zobaczyć na Scruma, na Scrum Guide'a, na wszystkie rzeczy scrumowe i się zastanowić, czy te przypadkiem propozycje scrumowe nie rozwiązują tych konkretnych problemów. Oczywiście, jeżeli trafimy do jakiegoś miejsca, gdzie mamy zupełnie inne problemy, bo potrzebujemy mieć projekty robione na czas, albo wyceniać je wcześniej, albo pracujemy w trybie fixed price i nie ma mowy o tym, żebyśmy decydowali sobie ze sprintu na sprint, co będziemy robić, chociaż to jest oczywiście osobna dyskusja, ale mamy zupełnie inne problemy, no to może poszukajmy innych rozwiązań. No i teraz mam wrażenie, że troszeczkę SAFe i jego elementy Scrum, i jego elementy Scrum Masterzy w ogóle, to czasami, nie zawsze, ale czasami w pewnych organizacjach to są takie rozwiązania szukające problemów. Musimy mieć Scrum Masterów, super. Musimy mieć program inkrementy czy planning interwale po nowemu, czyli PI i PI planning, super. My musimy mieć Scruma, super. Ale jakie problemy dzięki tym rzeczom chcemy rozwiązać? Bo jeżeli na siłę wciskamy PI i PI planningi, bo gdzieś kiedyś nam rozwiązały jakiś problem, to na pewno porównajmy te dwie sytuacje i zastanówmy się, czy ten sam problem jest tu obecny. Bo jeżeli naszym problemem jest to, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zaplanować niczego na dłużej niż miesiąc, bo priorytety się zmieniają, a jednocześnie rzeczy, które robimy, są dość małe i proste, chociaż wymagają współpracy pomiędzy wieloma różnymi zespołami. No ale jest tak, że za 2 tygodnie możemy dostać zupełnie inną wrzutkę, a za miesiąc będziemy robić jeszcze coś innego. To czy te PI i PI planningi, które nam, piękne polskie słowo, fiksują zakres na 2 czy 3 miesiące, to jest właściwa droga. Nie? Tak samo w tym wcześniejszym przykładzie, o którym mówiłem, z zespołami totalnie niescrumowymi, które, a niech to, realizują zlecenia dla wielu różnych klientów, średnia osoba jest więcej niż w jednym zespole, nie mamy produktów, a mamy projekty. Czy na pewno musimy tego Scruma tutaj wciskać? Czy na pewno to Daily, które ma za zadanie rozwiązać pewne problemy komunikacyjne, synchronizacyjne, w tym konkretnym przypadku się sprawdzi? I tak dalej, i tak dalej. Czyli uczulam na to, żeby Nie patrzeć na wszystko jak na gwoździe, jeżeli mamy młotek, a jeżeli mamy cały pas z narzędziami, to też nie stosujmy ich na ślepo, tylko i wyłącznie dlatego, że one się kiedyś sprawdziły albo wiemy, że działają, bo najważniejsze jest i zawsze będzie, po co coś robimy. Co chcemy rozwiązać w dany sposób, jaki mamy problem, przed jakim stoimy i zobaczmy, czy na pewno mamy jakiekolwiek narzędzie do niego. I jeżeli już jakieś znajdziemy, to się zastanówmy, czy na pewno to jest najlepsze narzędzie do rozwiązania tego problemu. Czy to będzie SAFe, czy to będzie Scrum, czy to będzie Daily, czy to będzie Retro, czy to będą sami Scrum Masterzy, sama rola Scrum Mastera. Warto się zastanowić, a na pewno warto sobie określić, jeżeli już się zabierzemy za wykorzystanie jakiegoś narzędzia do rozwiązania jakiegoś problemu, jaki to jest problem i jakie efekty chcemy osiągnąć. Jeżeli to zrobimy, to jest duża szansa, że nie będziemy używać niewłaściwych narzędzi do problemów, które w ogóle do nich nie pasują. A gorąco się też zrobiło ostatnio na naszej liście mailingowej. Maile są coraz dłuższe, tematy, mam nadzieję, że coraz ciekawsze. Jeżeli nie chcecie, żeby Wam umknęła kolejna wiadomość, zasubskrybujcie listę mailingową. Link jest w opisie do filmu i w pierwszym komentarzu pod nim. A jeżeli coś Was ominęło, to się nie martwcie, bo udostępniliśmy ostatnio całe archiwum wszystkich naszych maili.